Siemanesko. Mamy 20 grudnia 2024 oczywiście. Jestem w Maladze. Jest 17 stopni w cieniu. Na słońcu nie wiem, ile jest, ale jest bardzo ciepło, bo ludzie normalnie się kąpią i opalają. Także jest naprawdę super. Można się to tak zjarać, że naprawdę aż może nie aż tam, że do poparzenia, ale naprawdę jest przyjemnie. To słońce też fajnie opala, mimo tego, że jest grudniowe. Właśnie wybieram się w kierunku portu. Duży jest tutaj nacisk na aktywność. Ludzie lubią biegać, spacerować. To jest w ogóle całkiem inny mental jak u nas. No, ludzie się kąpią, opalają. A ja langsam, langsam, szpejta, szpejta, zbliżam się do głównego portu w Maladze, bo oprócz lotniska jest tutaj też i port. Także miasto jest naprawdę skomunikowane. Pachnie świeżutkim jedzonkiem z grilla. Tam widziałem sardynki, grillują i tą ośmiornicę. Pachnie, naprawdę pachnie. Słychać papugi, może akurat teraz nie, ale generalnie tutaj są papugi. No, dźwięk jest zarąbisty. Co jest też fajnie, że tak sobie właśnie pary pod drzewkami siedzą, nie? Tak jak tutaj. No tak chamsko zbliżę, nie? Ale to tak, żebyście zobaczyli. No i fajnie, romantiko, nie? Zona romantika. No, tutaj mamy obok kolejną parę. Także fajne miejsce też, żeby sobie gdzieś przyjechać, odświeżyć te miłosne poglądy. Super, super, naprawdę. No i to ciepło. Dobra, nie będę was zanudzał, idziemy dalej. No i to jest właśnie ten pachnący grillek, o którym mówiłem. Tutaj mają taki fajny styl. Robią palenisko, nabijają to na takiego dzwona. O, ciach. Sardynki. Obok jakaś ryba, nie wiem, to chyba bas jest. Kawałek jakiejś tam ośmiornicy. No to jest to. Przede wszystkim to pachnie, to jest świeże. No to właśnie wam chciałem pokazać, jak sobie, nie wiem, chyba wędkarze, można tak to nazwać, łapią ryby po prostu w morzu. Bo generalnie to jak się wchodzi do wody, tutaj tak dość spore ryby pływają między nogami, które można śmiało walnąć sobie na grilla. A tutaj kawałek jeszcze, zbliżając się do portu, jak ludzie się opalają, chillaucik, relaksik. I tu linią brzegową trochę się zbliżamy do ulicy.
Centro dell'albero puntato
No i zbliżamy się małymi krokami. Trochę głośno, bo przy głównej drodze. Tak jest, powoli do celu. Jeszcze chwilkę.
Very design, isn't it? It's gonna take a while to cry.
Tak, uderzam w kierunku tej latarenki. Także tak wygląda okres przed świętami w Maladze. Jeszcze na szybko chciałem pokazać świąteczne stragany. Stateczki będą punktem odniesienia. Że jest troszeczkę świąteczny klimat.
Ale na drugim klipie wam pokażę, jak była przyozdobiona lampkami, znaczy była, jest nadal świątecznie Marbella. Bo tutaj co prawda jestem dzień, ale na innym klipie jest właśnie pokazane, jak to wszystko wygląda w nocy. Chcę uchwycić, bo tam Mikołaje zasuwają na rowerach. Nie mogę za nimi nadążyć, ale w sumie oni wyznaczają mi też drogę do celu. Zaraz ich złapię. No, już jestem faktycznie u celu, no ale powiedziałem, że złapię Mikołajów, to złapię, jeżeli można to tak przynajmniej nazwać. Nie no, broda jest, są prezenty. Christmas time. Także nawet mi pomachali na szczęście. Generalnie to masa knajpek, ceny spoko, nie to co w Marbelli, bo tam to jest tragedia. Znaczy, no nie tragedia, no tak nie mogę mówić. No ale są większe niż tutaj. No tutaj to są takie jak w Polsce, nie? Także jest luz. A nawet czasami bym się pokłócił, że taniej. No ale dobra, jestem... O! Jest ta latarenka w końcu, na piechotę idę, nie? Także zrozumcie to, nie? <laughs> Mały trening. No dobra, chyba tam wlezę na górę, żeby trochę pokazać, jak to wygląda. O, tutaj punkt odniesienia, czyli ten jachcik. No dobra, mamy to. Mamy latarenkę, ale tam jest jeszcze taki mały zagajnik. Tam chcę się doczłapać, bo będzie fajna panorama wody. Jestem w drodze. Tutaj można bardziej to z większej perspektywy uchwycić. Ale może uda mi się dotrzeć tam dalej. No i dobra, tak to wygląda. Bardziej z offshore'u. O, jest tutaj ten statek, punkt odniesienia, który był na samym początku. No już coraz bliżej, jakby się wpław wbił, to zaraz, zaraz bym dopłynął do niego. <laughs> No i tutaj już jest praktycznie koniec. Tam jest takie rondo. Tutaj są falochrony, tam widzę, że jakieś jachty, motorówki do wypożyczalnia pewnie. Także tutaj już nic ciekawego nie ma. A chyba najciekawiej to był tamtą ala promenadą i tutaj gdzie są te knajpki, nie? Czyli ten taka literka U. Naprawdę dużo knajp, ładnie pachnie i super cena.
Okej, ja już wracam. Na zakończenie chciałem wam puścić ostatni odcinek Dynastii. <laughs> Mikołajowie już tam sobie wcinają też jakiś tam obiad, lunch, nie wiem. Także trzymajcie się i życzę wszystkim wesołych świąt.